Ponad 600 najmłodszych adeptów karate z 7 krajów Starego Kontynentu wystartowało w pierwszej edycji Pucharu Europy w karate tradycyjnym dzieci. Dwudniowa impreza odbyła się w lubelskiej hali Globus. Na planszach zobaczyliśmy m.in. silne drużyny z Armenii i Rosji, ale największą liczbę zawodników wystawili, co zrozumiałe, gospodarze. Rywalizowano w czterech konkurencjach, które obrazowo opisała Justyna Marciniak, utytułowana zawodniczka i instruktorka Lubelskiego Klubu Karate Tradycyjnego.
Kata jest to układ z wyobrażonym przeciwnikiem. Jest to zbiór technik, gdzie dzieci ćwiczą swoją sprawność, swoją kondycję i wypracowują sobie odpowiednią technikę po to, aby później móc próbować swoich sił w kumite, czyli w walce.
Kata i kumi to już wiemy, co to jest, Fukugo.
Fukugo jest to dwubój, czyli jest to połączenie obydwu tych konkurencji. Na przemian wykonuje się formę kata, a później startuje się w walce, czyli w kumite.
I jeszcze jedna konkurencja nam została, z którą tu mieliśmy do czynienia, czyli embu.
Enbu jest to połączenie kumite. Jest to kumite z tym, że jest to walka wyreżyserowana przez dwójkę uczestników.
Wyniki, choć istotne, nie są w filozofii karate celem nadrzędnym, ale ambicja i motywacja młodych karateków była widoczna właściwie na każdym kroku. Cieszy fakt, że w gronie najlepszych znalazło się sporo zawodników z Lubelszczyzny. Widać, że praca Andrzeja Maciejewskiego, Daniela Iwanka, sióstr Marciniak i wielu innych trenerów i instruktorów karate przynosi wymierne efekty. Na obszerną relację z imprezy zapraszamy do TVP Lublin w najbliższą sobotę, 1 października. A zanim zobaczą Państwo tą relację, to wracamy jeszcze raz do Pucharu Europy. Posłuchajmy wypowiedzi Włodzimierza Kwiecińskiego, prezesa Polskiego Związku Karate Tradycyjnego w rozmowie z Piotrem Raszewskim.
Gościem magazynu sportowego jest pan Włodzimierz Kwieciński, prezes Polskiego Związku Karate Tradycyjnego. Panie Włodzimierzu, pan często bywa w Lublinie i często przy okazji dużych imprez. Kolejna duża impreza, tym razem wyjątkowa, bo po raz pierwszy tutaj na tej hali prezentują się nie seniorzy, ale dzieci. Puchar Europy Dzieci. Skąd pomysł na organizację takiej imprezy?
Myślę, że jest to pomysł, który wyszedł po prostu z zapotrzebowania. Ludzie, którzy ćwiczą, pomyśleli sobie, że dobrze byłoby stworzyć platformę dla najmłodszych karateków, którzy by mogli ze sobą rywalizować, ale przede wszystkim bawić się ze sobą, poznawać siebie. Jest to rywalizacja, która powoduje, że w przyszłości ci mali zawodnicy nie czują się zagubieni na żadnych zawodach na świecie.
No na pewno kibiców interesuje to, jak wypadają ci polscy zawodnicy w konfrontacji z zawodnikami z zagranicy, bo przecież tutaj przyjechali przedstawiciele kilkunastu krajów.
Tak, ja się cieszę, bo wczoraj były już dekoracje po pierwszym dniu i w tych dekoracjach brałem udział czynny i większość pucharów, które wyręczałem, wyręczałem młodym Polakom. Ja się bardzo z tego cieszę. My mamy fantastycznie rozwinięte geny do tego właśnie sportu, do tej sztuki walki i cieszę się, że właśnie jest to technicznie tak ułożone tutaj w Lublinie i w Polsce, że Polacy są najlepsi.
Daniel Iwanek, Justyna Marciniak to są zawodnicy z Lubelszczyzny, z naszego regionu, którzy nie mieli okazji startować w takich pucharach dzieci, bo przypominam, że to po raz pierwszy odbywa się taka impreza, jednak zdobywali Mistrzostwo Świata. Czy tutaj dostrzegł pan już takich zawodników, którzy być może w przyszłości będą mistrzami świata?
Jeśli wystarczy im pasji, wytrwałości i determinacji, będą mistrzami świata. Jestem przekonany. Ja po prostu nieskromnie powiem, ale mam takie oko, że jak zobaczę taką osobę, to wiem, czy rzeczywiście ona kiedyś będzie mistrzem świata wśród seniorów.
Wracając do pomysłu tej imprezy, Puchar Europy Karate Dzieci, pomysł lubelski. Czy to znaczy, że w Lublinie będzie ta impreza odbywała się cyklicznie?
Chcemy, żeby się odbyła co najmniej 3 razy cyklicznie w Lublinie. Chcemy oczywiście później, żeby wędrowała po różnych krajach Europy, ale to jest początek. Początek zawsze musimy pokazać standard i później go rozprzestrzeniać po innych krajach.
Ja trzymam kciuki za to, żeby wszystkie plany udało się zrealizować. Dziękuję. Moim Państwa gościem był Włodzimierz Kwieciński, prezes Polskiego Związku Karate Tradycyjnego.